Co tu się odjebało? Jeżeli masz cokolwiek wspólnego z kryptowalutami, to na sto procent słyszałeś o ostatniej aferze z F T X, jedną z największych giełd kryptowalut na świecie. Ogólnie to wszędzie jest pełno opinii, teorii spiskowych oraz komentarzy w tej sprawie. Łatwo się pogubić w tym chaosie. E, Celem tego materiału, który oglądasz, jest przedstawienie Tobie w obiektywny sposób historii, która miała miejsce na naszych oczach. Od jej początku do tego, co dotychczas wiadomo. Sytuacja jest dynamiczna, co jakiś czas wychodzą kolejne brudy, dlatego dzisiaj się skupimy na tym, co jest po prostu potwierdzone i wiadome. Nie będziemy tutaj zastanawiać się, co wspólnego z tą sprawą ma prezydent U S A oraz czy upadek F T X był zaplanowany. E, Jeżeli te przypuszczenia okażą się prawdą, to wtedy będzie czas, aby o tym oficjalnie porozmawiać. Obecnie skupimy się na tym, co się stało oraz jaki wpływ na całą branżę ma to zdarzenie. W końcu media tradycyjnych rynków przedstawiają kolejny koniec kryptowalut. E, Czy rzeczywiście taki scenariusz może się spełnić? Dowiesz się już za chwilę. Zacznijmy od może takich kompletnych podstaw, czyli tego, czym w ogóle jest F T X. Jest, a raczej była to druga największa giełda kryptowalut, która zdecydowanie można było zaliczyć do czołówki. E, Założono ją w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. W jej ramach stworzono token giełdowy F T T, F T X Token, który pozwalał na uzyskanie benefitów takich jak niższe opłaty, konkursy i tym podobne. E, Tym, co należy podkreślić, jest to, że giełda F T X rozwijała się bardzo dynamicznie. Miała szeroką ofertę, łatwą w obsłudze aplikację mobilną oraz sprawny marketing. Do tej pory uważano, że jest to giełda bezpieczna. Miała szereg zabezpieczeń oraz płynność na wysokim poziomie. Wspierana była przez Alameda Research, co również będzie istotne dla tej sprawy. E, czyli czym jest Alameda Research? Alameda Research to jest firma zajmująca się tradingiem, która jednocześnie była największym inwestorem F T X. Została ona założona w dwa tysiące siedemnastym i od początku swojego istnienia firma ta specjalizowała się właśnie w kryptowalutach. W kontekście tej historii tyle informacji Ci wystarczy. Przejdźmy dalej tutaj może do tematu, kto gra główne role w tym całym spektaklu, który, którego doświadczyliśmy. Teraz musimy znaleźć punkt wspólny pomiędzy F T X a Alameda Research. I nie jest to trudne, ponieważ obie firmy mają jednego założyciela, jest nim Sam Bankman-Fried. S B F urodził się w dziewięćdziesiątym drugim roku, więc nie jest o wiele starszy ode mnie. E, Studiował na M I T, doświadczenie zdobywał w Jane Street Capital i założył Alameda Research, e, a następnie F T X. Można uznać go trochę za takiego biznes influencera, ponieważ media go po prostu uwielbiały. Młody, bogaty, z wielkimi ambicjami i do tego weganin. No jak tutaj nie kochać go, co nie? Nie można zapomnieć o tutaj drugim głównym aktorze tego spektaklu, czyli C Z.
Popularny C Z jest założycielem największej na świecie giełdy kryptowalut Binance oraz autorytetem, e, w naszym świecie kryptowalut. Czyli już wiesz, że sam Bankman-Fried zarządza F T X. Giełda ta przechowywała większość kapitału w swojej natywnej kryptowalucie F T T. Do niedawna nic nie wzbudzało podejrzeń. Jednak to burze sygnalizowały nagłe spadki płynności. W kontekście giełdy płynnością określa się to, jak łatwo jest kupować oraz sprzedawać aktywa. Jeżeli płynność jest wysoka, to łatwo upłynnić aktywa, czyli je sprzedać. F T X właśnie z tym miało problem oraz z wypłaceniem środków swoim klientom. Pierwszy taki prawdziwy, można powiedzieć zauważalny cios zadał właśnie C Z. Ogłosił on za pośrednictwem Twittera, że Binance będzie pozbywało się swoich rezerw F T T, ponieważ obawia się, że problemy giełdy mogą być poważne. Społeczność szybko zareagowała na ten tweet. W tym miejscu warto podkreślić, że C Z nie ma w zwyczaju negatywnego wypowiadania się o konkurencji. E, co więcej, to przeważnie jest on bardzo pozytywnie nastawiony do innych giełd, ponieważ jak sam uważa, wspólnie pracują nad rozwojem branży. Dlatego jego nastawienie zostało potraktowane przez społeczność poważnie. Nie była to taka standardo-, standardowa akcja. C Z wiedział, że sytuacja F T X jest ciężka, ponieważ do Binance wpłynęła oficjalna prośba o udzielenie wsparcia tej giełdzie F T X. E, no i właśnie, kolejne dni to były po prostu mocne. Giełda F T X w ciągu paru dni przestała być kompletnie wypłacalna. Pomimo że wcześniej nikt nie uważał tą platformę za platformę o podwyższonym ryzyku, była dosłownie drugą największą giełdą. Binance zaproponowało rozwiązanie. E, wystosowano list intencyjny, w którym w zamian za pokrycie problemów z płynnością Binance miałoby przejąć F T X. Oznaczało to, że Binance, e, przejmuje na siebie obowiązek wypłacenia środków użytkownikom w zamian za wchłonięcie giełdy F T X. Wydawało się, że to jest ostatni ratunek dla F T X. E, kilka dni później Binance jednak wycofało ofertę. Dlaczego? Po przeanalizowaniu struktury upadającej giełdy uka-, okazało się, że firma jest w opłakanym stanie i nawet taki gigant jak Binance nie chce wziąć na siebie ich problemów. Wyłącznie do utrzymania płynności w najbliższych dniach od przejęcia konieczne było około osiem miliardów dolarów. Sam Bankman-Fried złożył wniosek o upadłość F T X oraz Alameda Research. Duża część użytkowników w konsekwencji właśnie tych zdarzeń straciła swoje środki, straciła sto procent wpłaconego depozytu na giełdę. E, całą sprawą zajęły się instytucje nadzorujące takie jak, e, S E C, Securities and Exchange Commission w Stanach. No i dlaczego w ogóle to wszystko się stało? No wiesz już, co się stało, należy teraz zadać pytanie, dlaczego w ogóle do tego doszło. Pamiętasz, czym zajmowała się firma Alameda Research?
Powodem problemów z płynnością było to, że C E O F T X, właśnie ten sam Bankman-Fried, wyprowadzał środki klientów z F T X, a następnie wykorzystywał je do ryzykownego grania na dźwigni w ramach działalności Alameda Research. I do takich praktyk przyznał się sam S B F. Jak można się domyślić, to ryzykowna strategia no nie popłaciła. Utracono w ten sposób miliardy dolarów, nic do niedawna podejrzewających użytkowników. Jednocześnie zauważono, że z giełdy wyprowadzane były również środki w postaci E T H. Przesyłane były one na jeden adres, który obecnie jest oznaczony oraz monitorowany przez społeczność na bieżąco. I no właśnie, jakie będą konsekwencje całej tutaj, całego tego zawirowania na-, rynkowego? Czy F T X pociągnie za sobą inne giełdy na dół, na dno? Upadek tak wielkiego podmiotu, jakim był F T X, ma wpływ na cały rynek. Płynność giełd jest obecnie testowana, e, i klienci masowo wypłacają swoje środki. Sytuacja odbiła się na kursie bitcoina oraz altcoinów, wzmacnia to strach oraz panikę, jakby już jej wcześniej nie było, e, co jeszcze bardziej naraża pomniejsze projekty. I właśnie C Z, aby ratować tą sytuację, stworzył fundusz, którego celem jest wspieranie wartościowych projektów w tym właśnie ciężkim czasie. Mimo wszystko ryzyko upadku kolejnych podmiotów istnieje. Musisz jednak pamiętać o tym, że branża blockchain działa na podobnych zasadach jak znany ci biznes. No, firmy upadały, upadają i będą upadać. Dlatego zawsze powinieneś mieć świadomość, że żadna giełda nie jest wieczna. Musisz więc na bieżąco zabezpieczać swoje środki. No i tym akcentem przechodzimy do tematu, w jaki sposób reagują w ogóle inwestorzy oraz społeczność. No, stało się. Giełda F T X upadła, to już wiemy, ale jak na to zareagowała społeczność? Możemy obecnie obserwować masowy odpływ kapitału z giełd. Dosłownie rekordy sprzedaży świętują Ledger i Trezor, e, czyli firmy sprzedające portfele sprzętowe. Znacznie zwiększa się liczba małych portfeli, czyli takich, które przechowują niewielkie ilości swoich kryptoaktywów. E, na giełdach obecnie jest najmniej E T H od ponad pięciu lat. Po upadku F T X wzrosła ilość portfeli, które przechowują co najmniej trzydzieści dwa E T H i w konsekwencji spada płynność na giełdach takich jak Crypto kropka com, a upadek F T X wprowadził rynek w taką fazę trochę akumulacji, można powiedzieć. Inwestorzy chowają swoje aktywa do portfeli. C Z podczas niedawnego A M A, takiego Ask Me Anything, na Binance doradził inwestorom, aby obecnie wstrzymali się od zakupów. Jeżeli jednak posiadają kryptowaluty, to odradza pochopnego ich sprzedawania i jego zdaniem, zdaniem C Z, branża się odbuduje, ale potrzeba wyłącznie czasu. I myślę, że tutaj mamy do czynienia z trochę historycznym mom-, momentem. Taki upadek F T X myślę, że w pewnym sensie kształtuje historię kryptowalut. Upadek F T X ma duży wpływ na branżę, nie musi być jednak rozpatrywany wyłącznie w negatywnym świetle. Patrząc długoterminowo, Może okazać się, że znacznie przyspieszy to rozwój branży. Dlaczego? Obecnie instytucje nadzorujące intensywnie przyglądają się branży. Może to prowadzić do wprowadzenia nowych regulacji. No i dobra, dlaczego to ma być pozytywne? Ponieważ wtedy większe podmioty takie jak banki centralne, korporacje i, oraz inne instytucje będą chętnie wkładały kapitał w krypto, przez to, że jest bardziej regulowany, a więc bardziej bezpieczny. Warto zwrócić również uwagę na to, jaką pozycję obecnie ma Binance. W przypadku tego kryzysu Binance i sam C Z pojawiają się w roli takiego bohatera trochę. C Z chce uratować branżę, najpierw oferując pomoc F T X, a później otwierając fundusz wspierający branżę. Tym samym umacnia on swoją pozycję lidera tak naprawdę. Niewątpliwie przejmie również dużą część klientów F T X. Nie jestem jednak w stanie jednoznacznie określić, czy jest to zjawisko pozytywne, po prostu jest jak jest. Pozostaje wierzyć w dobre intencje C Z. I tutaj z tej całej sytuacji jakie wnioski warto wyciągnąć? Na koniec pozostawiam Ci kilka rad, które przy okazji obecnej sytuacji warto sobie raz jeszcze powtórzyć. Tak więc nawet największa giełda może upaść. To tak naprawdę nie jest nic nowego, takie akcje się zdarzały wcześniej. Dlatego środki trzymaj w portfelach, a nie na giełdowym koncie. Chyba że rzeczywiście aktywnie tradujesz, to wtedy sobie zostaw na giełdzie kapitał, którym stale obracasz. I jeżeli dostrzegasz zagrożenie, działaj szybko. Ślepe trzymanie środków może okazać się zgubne. No i w każdej giełdzie szukaj transparentności, niezależnie od tego, czy jest to scentralizowana giełda, C E X, czy zdecentralizowana giełda, D E X. Ograniczaj ryzyko i postrzegaj branżę szerzej niż tylko przez pryzmat jednego projektu. No i na koniec dodam jeszcze parę moich takich subiektywnych przemyśleń. Cała ta sytuacja uważam, że może jeszcze bardziej napędzić trend dotyczący zdecentralizowanych giełd, o którym mówiłem w jednym z ostatnich filmów. Ludzie tracą zaufanie do scentralizowanych giełd, a handlować gdzieś muszą. I wtedy właśnie osobiście wierzę, że deksy pokażą swój pazur. Raz jeszcze zresztą. Polecam obejrzeć ten materiał, jeśli lubisz polować na tego typu okazje. Trendy dały najwięcej zarobić w przeszłości. Tutaj widzę potencjał na podobną sytuację. A co do F T X, to mamy teraz do czynienia z jeszcze większą dominacją rynkową Binance. Widzę tutaj również potencjał na jeszcze większe starania tych topowych giełd takich jak O K X, Bybit czy BitGet. Wiele z nich opublikowało swoje rezerwy, niektóre jednak trochę z tym zwlekają lub kombinują, dlatego w nadchodzących tygodniach i miesiącach możemy spodziewać się kolejnych upadków giełd, funduszy oraz firm. Oraz co ciekawe, to zdarzyło mi się w ostatnim czasie rozmawiać jakimś cudem z ludźmi spoza świata kryptowalut i pytali się, co dalej oraz o co chodzi z tym całym zamieszaniem. Ogólnie to nawet w tradycyjnej telewizji mówi się o tym. Chyba nawet Cejrowski coś ostatnio wspominał oraz, e, tak jak mówiłem, powstaje ogrom artykułów o tym, jak rynek kryptowalut już się nie podniesie. A to jest dobry znak. Myślę, że następnym razem, gdy ulica będzie słyszała o świecie kryptowalut, to będzie już za późno, żeby w niego wejść. Tak więc jeśli chcecie wykorzystać aktualną sytuację na rynku, to w opisie tutaj na dole i w przypiętym komentarzu zostawiłem linki do dwóch giełd, z których sam korzystam. No, trzymajcie się i do zobaczenia.